Siemanko, z tej strony Fortuna. Witam was na pierwszym odcinku na moim kanale. To jest dokładnie zwiastun kanału, czyli będę mówił co i jak na kanale, co będę nagrywał i tym podobne. Więc zaczynajmy, więc tak. Nagrywał będę głównie FNAFa, teorie, a i czasami może poradniki. Inne gry też się będą na moim kanale pojawiały. Co do reszty, to... Jak to... No, głównie kanał to jest tematyka FNAFowa. I będę grał w FNAFa na odcinkach po prostu. E, ale będę też grał w takie gry, jak na przykład tutaj na gameplayu, widzicie. Więc no, trochę będę tego nagrywał, więc spokojnie. Nie, nie będzie tak, że jedna gra będzie przez cały kanał. Ale będą różne gry. Chyba że nagram poradnik, jak pobrać FNAFa na telefon, ale to później. Tak to będę oczywiście nagrywał FNAFa i tak dalej. Um, tak. Specjalny będę robił. Pierwszy specjal, jaki zrobię, to będzie na dziesięć subów. Nie powiem, jaki to będzie. Jak wbije się, to zobaczycie. Więc to wszystko, ale dałbym wam ten gameplay do obejrzenia do końca, więc dobra. To wszystko, więc do zobaczenia. Cześć. Zapomniałem dodać kiedy i o której, jakie dni będą odcinki, więc tak. Odcinki będą od poniedziałku do piątku od godziny piętnastej lub szesnastej, a od soboty i niedzieli od czternastej piętnastej. Więc jeszcze tego zapomniałem powiedzieć. No i co tam jeszcze miałem powiedzieć? Tak. Live'ów raczej nie będzie na moim kanale. Chyba że to będzie na jakiś specjalik zrobię live'a. Ale wątpię w to, że zrobię. Więc to wszystko, co miałem do powiedzenia. Do zobaczenia i cześć.